Dzień dobry, czat, witam ponownie, tutaj Among Us z moimi przyjacielami, jak Mikim, tutaj Yoshim, Jaworem, super się z nimi gra, są bardzo utalentowanymi graczami. Subskrybujcie kanał, zapraszam oczywiście na streamy na Twitchu, czemu w ogóle nie ma tego? O, jest animacja. Dobra, no ja jestem zwykłym graczem, niestety SKMOS, że tak to powiem, i nie jest zbytnio ciekawie, tu jest Debiu, robi jakieś zadanko, dobra, Debiu jest raczej clear, no bo on tak stał akurat przy kafelkach, więc ja mu raczej już bym zaufał w tym momencie. Ja tutaj idę sobie dane szybko zaploadować, tak, o. Nie no, czat, niestety no, sytuacja wygląda w ten sposób, że nie jest zbytnio ciekawie. W sensie, no w momencie, kiedy dostajesz traitora razem z Young Mikim i próbujesz wykminić cokolwiek, w sensie ten sabotaż akurat wyszedł totalnie losowo wtedy, nie? No ale teraz, no ja też nie będę ukrywał, możesz mnie nie zabijać, Young Miki to jest Miki, nie, to jest Yoshimayo. W sensie, wiecie, SKMS, że tak to powiem. No nie, po prostu ciężko w aktualnej grupie 7 osób znaleźć osoby, z którymi możesz się dogadać. A. Hej.
Oho.
Dzień dobry.
Ja chciałem powiedzieć, że poszedłem...
Dobra, ja znalazłem ciało i przy nim Nexę.
Nie, ja znalazłem ciało, Miki, nie ty.
A.
Więc to jest jedna rzecz.
O, no to Miki, no to Miki.
Nie. Ja chciałem powiedzieć, że dosłownie...
No ja mogę tylko, ja powiem tyle, to nie ja.
Ale czy możesz... I Miki, ja utkać dziurę, bo ja już naprawdę mam cię dość po dzisiejszych dwóch grach. <laughs> Miki, ja chciałem powiedzieć, że Yoshimayo był dosłownie obok, sekundę wcześniej.
Wow, wow.
No nie, no stary, naprawdę. Blaszka też biegał obok cały czas.
No, widziałem go sekundę wcześniej.
Dobra, a gdzie znalazłeś trupa?
Blacha biegał, nie wiem, Blacha biegał obok, Blacha biegał obok, Miki biegał obok.
Trup był znaleziony chyba... Mogę powiedzieć? Trup był znaleziony, jeżeli się nie mylę, w miejscu, chyba to był admin room, ja tam poszedłem skanować dokumenty, zeskanowałem dokumenty, widziałem Yoshiego, który wybiegał, nagle wychodzę z tego miejsca, to był środek mapy gdzieś plus minus i widzę ciało.
Ja bym chciał powiedzieć, że jeszcze...
Dobra, ale trup był bardziej po lewo, środek?
Ja bym...
To był gdzieś środek chyba.
Okej, dobra.
No ja widziałem Yoshiego, dla mnie to jest prosty vote.
Przepraszam, mogę się wytłumaczyć? Okej, no nie, ja bym chciał powiedzieć, że generalnie obok mnie Blaszka biegał i w momencie, kiedy ja wybiegałem, Blaszka obok mnie przebiegał i Young Miki generalnie przy okazji.
Znaczy, ja robiłem jakieś dwie...
I z Jaworkiem się widziałem, ale to później.
Young Mikiego widziałem akurat, bo jak go zgłaszałem ciało, to mi mignął.
Jawor.
Nie no, ale serio, w sensie jakby, no kurczę, no nie chcę się tutaj jakoś tłumaczyć bez sensu, no ale prawda jest taka, stary, że nie tylko ja tam biegałem, co nie, ja poleciałem dalej.
No tak, ale ciebie widziałem jako ostatniego, więc...
Okej, no to dobra, ja rozumiem wszystko, co nie, no ale generalnie dobiegłem dosyć daleko, gdzie był Jaworek, więc no to nie mogłem być ja akurat, bo w tak krótkim czasie bym...
Znaczy, ja nie widziałem już jego, ja widziałem Blaszkę i robiłem butlę z tlenem i...
Nie no, ja byłem obok ciebie. Tak, no ja byłem tam obok ciebie, stary, wtedy. Bo my z Blachą przelecieliśmy.
Aha, okej, no Blaszka w każdym razie miał okazję w tym pomieszczeniu czarnym mnie zabić, a mnie nie zabił, także Blaszka wydaje mi się, że jest czysty.
Mhm. No my z Blaszką obok tego.
Ja, Jawor, robiłem to samo zadanie co ty z tymi butlami.
No, dwie butelki trzeba włożyć takie, nie?
Ta, te dwie butelki tam, no.
I tam tlen się napełnia. O, otóż to, otóż to.
Ja generalnie koło Blaszki latałem później cały czas, więc to mi się wydaje, że to nie mógł być.
A dobrodziej cicho siedzi, tak?
Mm.
No słucham, co wy tu gadacie, bo ja sobie sam
Znaczy nie, ja
Okej.
latałem.
bym chciał powiedzieć, że to raczej też nie Blacha tak z mojej strony, w sensie, bo później biegał centralnie obok mnie, nie?
Jeżeli to nie Blacha, no to nie ma innej osoby, która mogła to zrobić. No chyba, że to był Miki, zabił po prostu kogoś, cofnął się i nagle poszedł zgłosić ciało, ale no nie wierzę w to.
Ja bukakę zrobiłem, sam się zabiłem.
<laughs>
O ty gałganie.
Nie wiem.
W sensie mówię, ja równo z blachą biegałem, co nie? I Mikiego minęliśmy.
To seppuku chyba jest.
Mikiego minęliśmy obok, więc jakby, no nie wiem.
Ale ja z góry, no minąłeś się, bo ja przychodziłem z góry.
No stary, no ale minąłem cię praktycznie obok Nexa, jak przebiegałem.
Ja wołtuję Yoshiego. Znaczy, że zawotowałem.
Ja wołtuję, ja osobiście Mikiego wołtuję.
Ja też, no.
Nie no, sorry Miki, ale...
Ja skipuję, bo ja nie wiem.
<laughs> Okej.
No to...
Ale Nexe głosuje na Yoshiego, a Yoshi głosuje na Mikiego?
Chociaż nie, no wiecie co, nie, dobra, wiecie co, ja skipuję tak szczerze, bo ja nie mam pojęcia.
No.
Tak szczerze nie mam pojęcia, w sensie za dużo nas biegało obok.
No mnie tam w ogóle nawet nie było i tak średnio jestem w stanie cokolwiek z tego.
Ja skipuję. Mówię, ja z blachą biegałem cały czas, ja nie wiem, ja skipuję.
O, stinky, stinky chat. Coś mi tu śmierdzi. <clears throat> No dobra, no czyli tak, mamy jednego martwego. No tam był Yoshi, czat, no nie byłem ślepy. I Yoshi stinky as fuck. Blaszka jest raczej clear, nie? Tak słyszałem. Dobra, pyk, pyk, task complete, fajnie. Co to jest? Okej, Vitals. Dobra, nagle są wszyscy obok siebie, ja stąd idę po prostu. Tutaj pewnie coś będę musiał zrobić. Jezu, labirynty. Labirynty, ciężka sprawa, okej, labirynt zrobiony, easy. Dobra, tam jest Blaszka. Blaszka chyba raczej mnie zabije. Dobra, to ja lecę tutaj szybko. Dobra, waiting for second user. <clears throat> No to czekamy. Czekamy jeszcze chwilę. Dobra, Blaszka jest clear. A, jednak Blaszka nie jest clear, bo mnie właśnie zabił. No to fantastycznie. I do węcika. Dobra, czyli Blaszka nie jest set. Dobra, okej. No czyli zbajtowałem się na Jaworka, czyli dobra, to jest Blaszka i jeszcze kto? Kto zabił diabła? To mnie zastanawia w takim razie. Blaszka i Yoshi. Nie no, Yoshi śmierdzi strasznie, czat. Dobra, no idę zadania swoje robić. Czy ta gra się znowu skończy przez tyle? Nie, nie skończy się na szczęście. Okej. Zgłosił mnie Jawor.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Poszedłem skanować swoją rączkę i znalazłem ciało przy sobie.
Okej. Ja bym chciał powiedzieć generalnie, że tak, ja z Jaworem poszliśmy skanować razem rączki i obok mnie był Miki.
No ja zauważyłem, że Yoshi był z jednej strony, poszedłem na drugą, Miki
No, tak.
I tak.
przebiegał po drodze i akurat biegł z tamtego miejsca i no przyszedłem i leżało ciało.
Mhm. No właśnie Miki generalnie
Ja przebiegałem z góry i no stałem obok ciebie, więc nie wiem, jakbym miał teraz dobiec taki to było.
Nie, mogłeś to przebiec.
No nie wiem stary, nie słuchaj, ja bym chciał powiedzieć, ja bym powiedział tak, Jawor zdążył przebiec, a ty stary już do mnie dobiegałeś i biegłeś do mnie, w sensie nie było, nie ma innego celu w tej mapie, w tamtym miejscu, żeby cokolwiek robić.
I jakby, nie wiem, mi się wydaje, jakbyś stary leciał.
Gdzie? Skąd?
No nie no, stary, tam nic nie było. Poza dotykaniem tą ręką, a widziałeś, że ja tam stoję.
No to ja tu biegłem.
Kto w poprzedniej rundzie obwiniał Mikiego?
No,
Nexe.
Mikiego Nexe.
nie.
Nexe. No i kto zginął?
No Mikiego?
Nie?
Nexe. Ja znalazłem ciało Nexe.
O kurde, dobra, wołtuję.
Nie obwiniał, przecież Nexe obwiniał Yoshiego, a Yoshi tylko na mnie.
Dobra, ja już wołtuję. No i ciebie. No i tak.
To nie jestem ja.
Czy oni są głupi?
Stary, tam nic nie było na tej mapie.
Przecież gdzie nie było co na tej mapie?
Nic tam nie ma. Nic tam nie ma, a ty biegłeś do mnie.
Nie, czat, moje lobby jest do zmiany.
No biegłem no, z tą ręką, żeby rękę trzymać.
No nie, no tak, no rękę.
Ja jestem pewien, że to jesteś ty i ty mogłeś trollować, że to robisz, a nie robisz.
Gościu,
Dlatego ja skanowałem rękę.
Nie, Yoshi na pewno tego nie robił, w sensie nie zabił, bo on był po lewej stronie w tym
jaki... Jezu,
A w
reaktorze, co to było, a
typie, ja...
ogóle Blaszka się nie odzywa, by the way.
ja po prawo poszedłem.
Bo ja co mam mówić, jak przekrzykujesz się ciągle?
A co mam mówić?
Ja pierdzielę, przecież taka pepega.
Nie no, imo vote Miki.
Nie no stary, kurde, ty ewidentnie w moją stronę biegłeś, jeszcze od strony Jawora, gdzie on trupa znalazł, nie wiem, <laughs> no serio Miki, proszę cię.
Ja na Mikiego wołtuję.
Śmieszni jesteście.
Śmieszni jesteście. No i patrzcie, zagłosowali. I w tym momencie gra się kończy.
Jak to nie Miki, to będę w szoku.
No.
Jesteście baranami.
No.
<laughs> Strasznymi.
To jest...
To nie był Miki?
O, lol,
Przegraliście.
Okej.
szok! O, ale dziwne, że to nie był Miki.
Nie wiem, Jawor.
Jezu,
Aha.
To jest Yoshi nie umie kłamać.
Jawor, ja mam do siebie pytanie. Dlaczego ja całą rundę wcześniej
Tak?
3 złote.
waliłem na Yoshiego, że jest 100%, a ty nagle mówisz ej!
Ja nie pamiętałem, kto walił na kogo.
Jezu.
Ja pamiętałem tylko, że ktoś na Mikiego, ktoś na Yoshiego.
No
Miki, ty jesteś, jak nie potrafię kłamać, ty nie potrafisz
Ale pepega.
No stary, ja byłem od razu pewien, że to jesteś ty.
kłamać.
No ja też byłem od razu pewien, że to jesteś ty.
Wow.
No przecież widziałem, jak zabijesz.
No. To... No.
ja trochę się w czat zaczytałem i po prostu Jawora
Ale nie, to nie. To akurat
Ta.
posłuchałem.
tego, to akurat nie ja zrobiłem, wiesz?
Ja patrzyłem akurat, kto na kogo wali.
A to Blaszka zabił, to
<laughs>
Blaszka, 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 Blaszka,
Blaszka zabił dla mnie?
Ja w ogóle widziałem tak, Yoshi wchodzi z Nexe do pokoju i widzę, jak idzie diabeł.
no.
Ja mówię, dobra, szybko zabijam diabeła, bo pewnie Yoshi poszedł zabić Nexe, szybko, żeby nie było dowodów. Później specjalnie poszedłem później do ogrodniczego, zamknąłem drzwi, żeby nikt tam pierwszy nie poszedł, co nie?
No ja też właśnie z tobą od razu leciałem, stary, jak zobaczyłem zwłoki,
Aha.
Ja myślałem, że Yoshi zabijesz.
od razu rura. Nie, nie, nie.
Ja mówię, dobra, szybko, nie ma dowodów.
Wiesz co, bo ja nie wiedziałem, że ty chcesz kogoś już zabić w tym momencie. W sensie nie wiedziałem, że przed drzwiami kogoś chcesz udupcyć.
Znaczy ja myślałem, że ty zabijasz Nexe, więc dlatego szybko zabiłem, żeby
Jasne.
Filip, startuj jak możesz.
diabeł nie mógł zgłosić.
Proszę?
Jest.
A.
To...
Ale nie, dobra gierka była.
A, bo ty Yoshi też jesteś Filip, tak?
Tak, no ja też jestem.
Okej, tak się złożyło.
Jej!
Filip! Mr. Phillips!
No i w końcu mam normalnego sojusznika. O mój Boże, ciężkie życie, ciężkie życie. Dobra, no to co, lecimy w takim razie. Wszyscy już sobie poszli. Ja bym tutaj... Tutaj muszę lecieć. Ktoś tu robi jakieś zadanko, okej, dobra.
Wencik. Szybki krak Jawora, okej, pyk, ja wchodzę tutaj, jeszcze zrobimy sobie sabotaż w tym miejscu. Sabotaż elektryki tak zwany, jak stąd wyjść? Żeby stąd wyjść, trzeba iść tutaj, tutaj. Lecimy od razu. Nie, tutaj trzeba tu wejść? Nie, jak tu się wchodzi? Czekajcie, wchodzi się tu w ten sposób, w ten sposób i w ten sposób. Okej, o co chodzi w tym? O co w tym chodzi? To było dziwne. Dobra, no ale wszystko jest zrobione, super. Mamy diabła, mamy jak Mikiego. Dobra, będę chodził za Mikim po prostu chyba obok. Tak mi się wydaje, że to jest dobry pomysł w sumie. Ja Mikiemu ufam, tak mi się wydaje. Ja Mikiemu ufam. <laughs> Jak to wejść? Dobra, no tu by się dobrodziej przydział czat totalnie. Jak tu wejść? Oho.
Gdzie ciało było?
Dzień dobry.
Jawor i Blaszka nie żyją.
Dobry.
Żółty, rozwalony jak żaba na liściu na środku placu.
Żółty, tak, B. Na środku placu. W którym miejscu na środku placu, bo...
Gdzie dokładnie?
Znaczy po prawej bardziej. Po prawej na zewnątrz, ale nikogo nie widziałem dookoła.
A skąd ty wychodziłeś?
Ja wychodziłem z... to jest chyba komrum. No zaraz obok, przy drzwiach do komrumu. Tam, gdzie są te monitory i się robi tego questa z tymi kabelkami.
Nie wiem, mieliśmy dobre pozycje i mogliśmy zabijać jeszcze. Nie powinni zgłaszać.
No tak, kawałeczek
Jawor był dobrym, no.
Young, Miki i Nexe byli po lewej stronie mapy.
Czy jeszcze raz?
Ja się walnąłem, poszedłem sobie na ten.
No my robiliśmy sabotaż z Mikim.
Mnie chyba Miki minął chyba.
Mhm. Ja generalnie...
Chyba.
I
Ja cię nie widziałem.
Czy...
też na końcu jeszcze jego widziałem.
Tak. Ja generalnie byłem na dole, a kartą się bawiłem, nagle zgasło światło.
Tak. Dla mnie tylko było troszeczkę dziwne to, że troszeczkę mnie jakby Nexe gonił, bo ja poszedłem w górę i nagle Nexe cofnął i poszedł znowu za mną.
No bo... Nie. Szedłem za tobą, szedłem za tobą, szedłem za tobą po prostu.
Pamiętajcie, że o 20 zmiana drużyn, tylko tak przeszkadzam, ale.
Dobra, okej, Ja po prostu Miki za tobą szedłem.
A, to była...
Nie chciałem cię niego nie po prostu chodziłem za tobą, bo się bałem.
Ja też się bałem właśnie tego,
A też widzieliśmy
Okej.
Mikiego trochę.
trzecią osobę, no to wiedziałem, że ktoś nas nie zabije.
No to było bardzo dziwne po prostu.
W sensie...
No ja minąłem tylko jedną osobę i to chyba był Miki, ale to raczej on tego nie zrobił chyba, bo to by był za duży dystans, tak mi się wydaje.
Ja wam mówię, że ja widziałem po lewej stronie Young, Mikiego, Nexe.
Dobra, mam pomysł, jak zaraz zagrać.
Jak światło się zapaliło, ty po chwili zwołałeś ciało, więc raczej wątpię, żeby Miki i Nexe byli w stanie przejść na prawą stronę.
Mhm.
Ja poszedłem w dół w tamtym czasie i ty byłeś tu.
Dokładnie. Yoshi, Miki, z jakiej strony my Yoshiego widzieliśmy?
Tak? Z lewej również.
Ja nie pamiętam.
Ja z lewej z góry biegłem.
Ja też nie
Ja z
Znaczy, weźcie
wiem,
lewej z góry biegłem.
też pod uwagę, że równie dobrze mógł dobrodziej sobie walnąć, zgłosić i powiedzieć
No niby
Tak, też racja.
haha.
ta. W sensie nie wiem, jakby chłopaki, no kwestia jest też taka, że widzieliście, że byłem obsrany przy otwieraniu drzwi, przy których trójkę
Ale
Ja ich nie mogę otworzyć.
stanęliśmy, więc jakby ja cały czas odbiegałem, bo się bałem, że mi ktoś łeb z was ukręci.
Nie wiedziałem jak.
Nie żeby coś.
No nie wiem, ja nie wiem, ciężko tutaj kogoś wskazać.
no ja
Ale
No ja...
skipuję, aczkolwiek tak.
skipa chyba nie możemy.
Wydaje mi się, że Miki jest niewinny i nie wiem, według was wszyscy byli po lewej, tak?
No i też Miki jest niewinny, no jedyny poszedł zrobić sabotaż ze mną.
Diabeł mówi, że wszyscy byli po lewej.
Więc ja Mikiemu bym ufał.
Ja się pomyliłem i poszedłem, myślałem, że to jest rakieta i poszedłem nad was, później z góry zszedłem do was.
No ja z lewej na prawą przechodziłem przez ten komrum.
Dobra, mam pomysł, jak fajnie szukać teraz.
I tam już było ciało Jawora.
Ale chyba nie możemy dać skipa, bo to już będzie potem, no już GG.
No dobra, no ale kogo?
Tak, jest GG.
No nie wiem, ja nie widziałem.
Dobra, no ja nie widziałem Yoshiego, daję głos na Yoshiego.
No ja...
No ja tak samo dam.
O wow, chłopaki.
Ja nie wiem.
Bo ja daję dlatego ciebie, Yoshi, bo nie wiem, z której strony biegłeś.
No jak, ale mówiliście, że Yoshi był z wami.
Miki,
Diabeł mówił, że Yoshi był z tobą.
powiedz mi, Miki, tylko jedną rzecz. Czy Yoshi biegł z prawej czy z lewej strony?
Właśnie dlatego nie wiem, nie pamiętam, dlatego daję na Yoshiego.
Z lewej z góry biegłem, z lewej z góry biegłem. Ja skipuję, bo ja nie mam głosu.
No ja też skipnąłem.
Z lewej z góry biegłem.
Ja też skipnąłem, bo nie wiedziałem.
Ale...
Wow, panowie.
Dobra, Essa. Frajerem.
Okej.
Alright.
S.
Alright.
Dobrodziej Nexe.
O.
Czemu Nexe? A nie, bo ty miałeś cooldown po prostu, dlatego nie zrobiłeś.
Ja stawiałem... Nie spodziewałem się, że Nexe jest, ale stawiałem Dobrodzieja i Yoshiego, nie?
Nie, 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 nie. Szczerze, wiesz co, Miki? Nie chciałem cię zabijać, po prostu chciałem mieć alibi, bo ja Jawora zabiłem.
Nexe mnie w pierwsze 20 sekund zabił.
Jak, ja po prostu poszedłem za Jaworem i go stłukłem.
Dlatego, okej.
Tak o.
Najlepsze było
Generalnie
Ja po prostu nie pamiętałem, Yoshi, skąd ty przybiegłeś, dlatego ja ciebie
to, że ja zaufałem diabełowi, diabeł sprawdzimy, że jestem
Dobra,
dałem.
niewinny, co nie?
mamy 5 minut, jeszcze jedna szybka, zapraszam.
Tak.
Zdążymy?
Dobra, wiecie co ja chciałem zrobić? Chciałem na jedną kartę zabić kogoś, zgłosić ciało i powiedzieć, że druga osoba, która nie jest dobrodziejem, zabił na moich oczach i żeby mi ktoś zaufał. Tak chciałem zrobić w następnej rundzie, no ale niestety wyszło bardzo szybko i że tak to powiem.
Pal. Pal wroty, gościu.
Dobra.
No i nastała cisza. <clears throat> O, <laughs> z Jaworkiem! Dobra, to może być ciekawe. To może być bardzo, bardzo ciekawe. No to lecimy wszyscy. No to lecimy wszyscy. S. No tam już nikt nie pójdzie, więc easy. Ja jestem safe. Ja jestem totalnie safe jak coś. To było strasznie obvious. Dobra, tam chyba był Jawor, Jawor był żółty, tak mi się wydaje, czekajcie. Lećmy sobie tutaj. Ja tutaj udaję, że jakiś zawór przekręcam. Dobra, zawór został przekręcony. O, to było ciało!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dwie osoby.
Powiem tak, Yoshi moim zdaniem jest niewinny, bo był ze mną.
Ja tylko powiem, gdzie znalazłem ciało. Ciało było na takim u góry, w takim metalowym pomieszczeniu.
Dzięki, Bas.
Nie ogarniam totalnie, jak te miejscówki się nazywają, ale tam leżał youngmiki.
Po lewej czy po prawej bardziej? U góry?
U góry po prawej. Po prawej bardziej.
Okej, ja byłem po prawej na dole.
Ja byłem po lewej na dole, przekręcałem taką korbkę, w sensie taką, taki, no jak się nazywa, no jak statek piracki jest, to przekręcałem.
Ster.
No, ster.
Ja generalnie byłem po prawej stronie i nalewałem jakieś próbówki.
Kogoś widziałem, jak wbiegał do sekcji po prawej do góry.
Maksymalnie po prawej.
Ja pobiegłem w dół, żeby robić ten.
To mnie. Mnie widziałeś, mnie widziałeś.
Okej.
O, i się przyznał jeszcze.
Okej.
Nie, no po prawej, ale nie chwilka.
<laughs>
W sensie po prawej na górze.
Poczekajcie chwilę.
Czekajcie, po prawej na górze, tak?
Tak, prawa góra.
Tak.
Bo ja wbiegłem nawet w ten korytarz, tylko się pomyliłem, że muszę na dół biec, bo spojrzałem
I ta runda będzie was szybka, jakby się na Yoshiego znowu dało robić. To koniec
W sensie ja
na mapę i się wycofałem.
gry kolejny.
byłem gdzieś obok blaszki, z tego co się orientuję. Po prawej stronie na górze mapy. Nalewałem sobie próbówki po prostu.
Jestem potwierdzony, że tam stał, bo akurat przebiegałem obok niego i on właśnie jedyny, Yoshi jako jedyny pobiegł właśnie w tę stronę laboratorium, a ja miałem do zrobienia tam kabelki i temperaturę.
Nie wiem, Yoshi i Wiki musi być tak zły teraz.
To nadal nie wiem, jak te próbówki wyjąć, by the way.
Okej.
No tam trzeba czekać.
A, okej, dzięki. <laughs> Ale dobrze,
No to nie wiem,
I moja bardzo
panowie, no mamy dwa
ja kogoś jeszcze
jakby ciało tam jest zaraz, to
Gdzie jest
innego?
też fakty.
Ja kogo widziałeś jeszcze?
Ja przechodziłem chyba tylko obok Dobrodzieja raz.
I czekaj, a gdzie był trup
O, dobrodzieja.
Tak.
dokładnie? W środku gdzieś, tak?
Trup, nie, u góry po prawej stronie w takim metalowym pomieszczeniu. Sorry, nie znam jeszcze nazw miejscówek, nie ogarniam totalnie nazw
Ale on kłamie, czat, bo w innym miejscu było
Ale to było w
A Nexa, co
pomieszczenie.
laboratorium jakieś, czy...
robiłeś całą rundę?
O właśnie, Nexe.
O właśnie.
No ja nikogo nie widziałem, ja byłem w tym.
Ster.
Ja byłem no na lewy dolny róg, znaczy lewy dolny róg, robiłem ten ster tylko to zdążyłem zrobić i ktoś zgłosił coś. Od razu.
Mhm.
Boję się o rachunek, ale mnie rysza o to można
Ter?
Nie wiem, szczerze to nic mi się tutaj nie
wlaczyć submodę, blagam.
Czekaj, czekaj, coś tu śmierdzi, bo jesteśmy na mapie, gdzie nie jesteśmy w statku kosmicznym i
łączy. W sensie...
No w sensie, ja nie wiem, ja bym chciał coś powiedzieć, wiem, że mało mówi i tak dalej, ale ja nic dosłownie nie widziałem, więc ciężko
tu nie ma steru.
No, trochę.
mi cokolwiek ocenić.
Ja też nic nie widziałem.
Znaczy generalnie, nie wiem, trochę mi cuchnie to, że jakby ja widziałem chłopaków, a jakby, no nie wiem, czy zabójca może zgłosić jakby zabójstwo.
Tak, może.
Boże.
No nie wiem, w sensie mi się wydaje, no sorry Jawor, ale no...
Aha, okej.
No
Nie wiem, no ja
Nie, no ja robiłem, poszedłem, robiłem temperaturkę, musiałem 320 było po prawej, musiałem po lewej 320 też ustawić.
sorry Jawor.
Poszedłem do góry i znalazłem trupa, no to co ci mogę więcej powiedzieć?
Ale nie wiem, ale jaki ster, Nexe? Czym ty sterowałeś?
No ci mówię, są rury po prostu, tam no, w kanalizacji jakaś coś takiego i musiałem po prostu przekręcić ster, czy tam rurę, no nie wiem.
No to tak jak, ej, dobra, mamy 8 sekund, co robimy?
Dobra. Nie wiem, Vote Nexe, sam jesteś rurą.
No, ja skipuję.
To Vault Nexe.
Ja też skipuję.
Ej, dobra, jest teraz przypał, panowie, bo jest koniec gry najprawdopodobniej. Sorry, że się odzywam za grobu, jest za dużo imposterów ustawionych na 7 osób. Teraz tak widzę, powinien być jeden, bo
Też się zgadzam się, no, to samo.
Jeden powinien być?
No, jedna osoba.
Tak.
Nie, teraz gra się nie kończy, a następny się skończy, jeżeli chce.
No 7 na 1 grać, tak?
A, nie kończy się, no ale jest nadal, bo teraz wyeliminujecie kogokolwiek i jest koniec gry, nie?
Mhm.
No.
Dobra, cisza. Kto na mnie zagłosował?
To dobra.
Dobra, idę stąd. I teraz mamy delay 6 sekund, nie? No to jest też słabe. Sabotagę, fakty. Tylko gdzie? Blokuję wodę. A, bo to jest nawet nie tego.
No czekajcie, w sensie... Tu wystarczy zrobić coś takiego. 5, 4, 3, 2, 1... S?
No, jest koniec. Bez sensu.
No, jest koniec. Jest koniec.
Wiedziałem, Mówiłem na tą dwójkę.
Ej, dobra, 20:00.
Ej, ja wiesz, to jest śmieszne w ogóle?
No.
Ukręciłeś mi łeb przez ścianę, żeby było śmiesznie?
Okej.
Jak przez ścianę?
Przez ścianę, tam to był korytarz, ty podszedłeś do ściany i mnie zabiłeś, nie?
Nie wiem. Miki, chcesz się wypowiedzieć na temat twojej gry?
Zabeślę sam start, no.
Miki pożył, Miki pożył 10
Znaczy, no ja zabiłem.
Zabiłeś, Ale
sekund.
Wszyscy pobiegli w dół?
Nie?
Ja zostałem jedyny u góry, bo miałem questa i na Krzysiu.
Ej, dobra, idziemy do nich na kanał?
Tak, idziemy, no.
Tak.
Jeżeli głosu nie mają, halo.
Hej.
Dzień dobry.
Spokojnie, my kończymy gierkę.
No dobra, no to
Kończymy właśnie głosując na Evrona.
No dobra, to nawet zobaczymy.
Jazda!
Ja na Zachę pójdę i zobaczymy, czy albo Zacha, albo Evron jest.
Dobra. Najwyżej zróbmy głosowanie, jak Evron nie będzie, to zabijamy Zachę od razu.
Słuchajcie.
Chyba że nam zablokuje.
Miło mnie słuchać. Tak jak ostatnio z Mandziem.
Kurczę, zabiliśmy jednak niewinnego.
Dobra, czat, już wam daję ekran. Tylko nie mogę? Mandzio, mogę wejść, czy nie wejdę? Mandzio. A, mam jakiś błąd Twitcha, Twitcha chyba wywaliło, albo jestem głupi? Ej, czat, Twitch jest RIP, czy mi się wydaje? Halo? Jest okej? No to mi nie działa. Fuck, jakbym wszedł. Mandzio Twitch. O, jak wchodzę, tak to działa.
O.
No i dobra, patrzymy, co się tutaj dzieje. Kable są robione tak o. W ogóle ta pierwsza mapa wydaje mi się najlepsza, tak zupełnie szczerze. Totalnie. Mandzio ma 190 pingu. Zagrać standardowym składem, no ale tu nie ma czegoś takiego jak standardowy skład, tak to be honest.
Dobra, to jest Zacha jak nic. Uwierzcie mi.
Czemu tak uważasz, Szymek?
Uwierzcie mi, że to... No tym bardziej Alien!
No przecież i tak.
Alien.
Co tym bardziej ja, halo?
Ja miałem ciebie zabić wtedy?
Nie, mówię Alien, Alien, serio. To jest Zacha jak nic.
Nie! Alien, nie ma opcji. Ja z Szymkiem chodziłem.
Jest Zacha czy nie?
Generalnie...
Zacha.
Ja poszedłem teraz...
Chodziłeś.
No i patrz, nie działa.
Słuchaj, Alien, Alien, Alien.
Stary, ten reaktor zrobić.
Ktokolwiek z was, posłuchajcie oboje, bo jeden z was jest mordercą, drugi jest normalny.
No, słucham.
Więc posłuchajcie. Ja poszedłem, jak wszyscy się spotkaliśmy na awarii.
No Szymek, słucham.
Ja poszedłem, zostaliśmy zamknięci, ja zostałem później zamknięty całkowicie w tamtym pomieszczeniu między reaktorem a kamerami. Zostałem jedyny sam w tamtym pomieszczeniu i ja poszedłem jako jedyny do góry, a wy poszliście w trójkę na dół.
Twitch rip, no Twitch chyba rip.
Więc ja nie mogłem zabić po prostu tej osoby.
Jak nie mogłeś zamknąć? Właśnie to, Szymek, właśnie ty zabiłeś i teraz reportujesz, proszę ciebie.
Nie, nie, nie. Nie mogłem zabić tej osoby,
My
Zacha słabo kłamiesz, przepraszam, ale
ponieważ wy
to, żeby
Dobra, dawaj, dawaj na Zachę.
bardzo słabo kłamiesz, Zacha. No zagłosowałem, bardzo słabo kłamiesz.
Najwyżej to ty, Alien, ale trudno. Zacha, masz jakiś argument, dlaczego to nie ty?
No, teraz już rip.
No właśnie.
Bardzo słabo,
No nie no, ale ja mogłem zagłosować na Aliena teraz. Jakbyś zagłosował na Aliena, to byś mógł przegrać. Jakby wygrać.
A widzisz.
I uwaga.
Było blisko.
Jest!
Bardzo słabe kłamstwo.
Kurczę, no. No powiem ci, Zacha, że prawie to wygrałeś.
Prawie solo win.
No.
Dobra, to zmiana drużyny, losowanie w takim razie.
Tak, losowanko.
Dobra, losowanko.
Czy ktoś oprócz Paczola